Elo, elo, siemandero, ja jestem DJ Mamona, witam Was w kolejnym odcinku, tym razem bardzo specjalnym, gdyż jest to, można powiedzieć, taki jakby testing, test czekolady Milka x Tymbark. Jakby co to nie jest sponsorowany, żeby nie było. Po prostu to jest moja opinia na temat tego, jak ja odczuwam, jak smakuje ta czekolada. Jakie w smakach mają właśnie wybory, jakie moje kubki smakowe mają wybór nawet. Pokażę Wam, jaka to jest czekolada, ale na razie przejdźmy do intra i lecimy. Drogi widzu, jeżeli widzisz mój film, to nie zapomnij o subskrypcji, dzwoneczku i łapce w górę. Jeżeli tego nie zrobiłeś, to zostaw. A jeżeli zrobiłeś, to dziękuję Ci bardzo. No dobrze, witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Tym razem chcę Wam pokazać, o jakie czekolady mi chodzi. To są właśnie te, które tutaj są przedstawiane na zdjęciu, czyli czekolada mleczna Wedla i Tymbarka, czyli smaki popularnych napojów Tymbark, czyli jabłko mięta i jabłko wiśnia. Także przejdziemy do małego testu za chwilę. Dobrze. Chodzi o to, że tutaj to nie jest odcinek sponsorowany, czyli nie jest podpisywany przez Wedla, także proszę mnie za to nie karać. Będę wystawiała opinię na temat produktów Wedla i w połączeniu z Tymbarkiem, czyli jak moje kubki smakowe oceniają jedną i drugą czekoladę. Także mamy już tutaj dwie tabliczki. Oczywiście całych tabliczek nie będziemy jeść, no halo. To jest mleczna czekolada jabłko mięta. Pewnie będzie moim faworytem, bo ja bardzo uwielbiam napój Tymbark jabłko mięta. To jest, jeszcze raz mogę przybliżyć do kamery. To jest taka czekolada. I prawdopodobnie pierwszą ją otworzymy, ale to za chwilę. A druga to jest jabłko wiśnia. Też mój ulubiony napój, no ale zobaczymy, czy ten przebije jabłko miętę.
I to są ogólnie czekolady podpisane przez Tymbarka ze spółką z Wedlem, w sensie Wedel wyprodukował czekoladę, a Tymbark dał swojego smaku do czekolad. No i co? Prawdopodobnie chyba zaczniemy, bo widać, że nie będę przedłużać. Także co? Zaczniemy łamać pierwszą czekoladę. Już jest łatwa do złamania. I zrobimy chyba po jednej kosteczce, bo trochę to jest za dużo. Dwie kosteczki to już jest 98 kalorii. A ja już jadłam deser, więc zrobimy na jedną kostkę. Dobra. Wpierw otwieramy, myślę, że może tym razem nie jabłko miętę, a jabłko wiśnie. Czyli tą, którą miałam przed chwilą. Dobra, to otwieramy naszą magiczną przygodę z Tymbarkiem. Halo? Jak to się to otwiera? Kurde, nie lubię tych otwierań posklejanych. Dobra. Zrobimy na mój sposób. Co jest? Kurde. No nie da się tego otworzyć. O, dobra, mam. Mam. Trochę się poturbowała. Ale to nic. Mamy chyba... Ojeju. Dobrze, że tu mam talerzyk. Także... Aha, już widzę, o co chodzi. To zrobimy tak. Jest to chyba nadzienie lekko wiśniowe z smakiem jabłka. I weźmiemy jeszcze tą czekoladę. To już się łatwiej otwiera. A powiem szczerze, nie lubię tych otwierań. Uuu, ładny zapach mięty. Dobra. I teraz skosztujmy. Pierwsza idzie na rzut beretem jabłko wiśnia. No niestety jabłko wiśnia mi odpadło. <laughs> Tak wygląda. Natomiast jabłko mięta już ładniej mi wyszło. To jest tu. No i próbujemy. Po kawałeczku. Poczekajcie, bo mi...
Faktycznie czuć jabłko wiśnia. Nie jest ona chyba taka mocniejsza. Ale faktycznie czuję się lekko, jakby się piło ten... Bardziej chyba czuć tutaj... Ale nie, w sumie czuję się jabłko wiśnie. Nie jest dla mnie to jakiś zachwalający takim... Ten, w sensie... Nie wiem, czy mi się wydaje, czy nie jest mniej słodsza. Tak można powiedzieć, więc... Dla mnie chyba trochę mniej słodka, ale w porównaniu do napoju, jeżeli by się wypiło z napojem, to nie ma różnicy. Także 5 na 10. Ogólnie jabłko wiśnia, ale no mówię, tyłka nie urywa. No. Normalnie jakbym piła jabłko wiśnie. A zobaczymy teraz drugą, czyli prawdopodobnie moją ulubioną miętówkę. O matko. Bardzo dobry. Chyba jednak faktycznie według mnie czuć jabłko wiśnie, bo znaczy nawet wiśnia, przepraszam, się czuje, no to 10, 9 na 10. Podwyższam Wam ocenę. Ale jabłko mięta już tak trochę nie zadowala. Według mnie przewyższa trochę mięta. Jabłka się czuje mniej. Więc takie 5 na 10, czyli zmieniamy kategorię punktacji. Jabłko mięta jest 5 na 10, jabłko wiśnia jest 9 na 10. Bo faktycznie przy jabłko wiśni czuć, że jakby się piło sok jabłko wiśnia. Natomiast przy jabłko mięta czuję się bardziej miętę niż jabłko i czekoladę. Więc jest tutaj spora różnica między napojem a czekoladą.
No ale cóż. Ważne, że to się zje. Ważne, że to jest dobre. Że mi to smakuje i prawdopodobnie rodzinie też zasmakuje. A ja cóż. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie i subujcie, czy Wam się podoba i opiszcie, czy faktycznie Wam smakują te czekolady, czy nie. Czy już kupiliście, czy może jeszcze planujecie. A ja zostawiam Was. Patrzcie czasami, czy tutaj są na YouTubie. Kurde, tutaj zawsze się wyświetlają filmiki, to możecie tutaj kliknąć, nie ma problemu. Łapki, suby, mile widziane, komentarze. A ja co? Ja się z Wami żegnam i dziękuję za wspólny ten... Aha, i Wedel, Tymbark, jeżeli będziecie chcieli mieć jakiś kontakt, to proszę do mnie, bo może się przydać, że jakaś mała współpraca. Także do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko i bye!